Attention. Hull failure imminent. All personnel abandon ship.
Launch in 3, 2, 1.
Cześć, cześć, witajcie. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. No tak. Taka jest moja sceneria. Dajcie znać, czy wam się podoba jakimś komentarzykiem. I co? Zapraszam was do oglądania kolejnego, a w zasadzie pierwszego. Zostawcie łapeczkę, a ja przechodzę do świata. Nagrywam ten odcinek od nowa.
Continue to study data the Aurora's drive core may result in a quantum detonation.
Już macie po polsku, więc
Continue to monitor.
super. Mam nadzieję, że aż tak nie będzie lagować, a jak będzie lagować, to nie wiem to. To znaczy mam po prostu komputer słaby. No. Zabraliśmy baterię, zabraliśmy tytan, jeszcze tylko potrzebujemy jednego składnika, który jest, przepraszam, o, proszę bardzo,
Silver-based wiring kits are an essential component of many habitat modules.
przepraszam, żebym ja się tu nie zgubił za chwilę, bo
30 seconds.
no 30 sekund, a ja nie jestem taki ten. O, zobaczcie, dobra. Lecę na dół. I No mam nadzieję, że będzie to, czego szukam, bo jak nie, to się wkurzę. A, Subnautica, jaka piękna gra to jest. O Jezus Maria, czemu? Czemu wy mi to robicie? Dobrze. To jest ryzyko, to jest ryzyko, to jest ryzyko, to jest ryzyko. Jezus. O, kolejne jajo stworzenia, dziękuję bardzo. To było bardzo duże ryzyko, Henryku Duszyński. Siema! Kurde, kocham te. Gdzie jest jakaś kopalnia? Nie wierzysz.
Oxygen.
Tlen! Tlen już mam. Przestańcie mi te kulki wrzucać. Czy tu jest jeszcze... Tu już zebrałem Signite, ale... Fragmenty radiolatarnia. O, kosz na śmieci. Nie wiem po co, ale sobie zbiorę, tak.
New blueprint acquired.
Odblokowaliśmy kosz na śmieci. Jezu, jakie to świetne. Dobrze, powiedzcie mi. Chcę tu popływać. Zabierzcie mnie stąd.
Oxygen.
Zabierzcie mnie stąd. Do lepszego życia. Co? Tam dalej. Jak daleko odpłynęliśmy? Dobra. Dobra.
O fuck, już się ciemno zrobiło. No, no. Dobra. Co my zrobiliśmy? Po co my to przyszliśmy? A, po baterię. O, szkło i standardowa butla. To zróbmy sobie jeszcze jedną standardową butlę. To będziemy mieli od razu szkło. Przecież mamy ten. A nie, no mamy tylko jeden. Tylko jeden mamy. Dobrze, to zróbmy sobie też od razu latareczkę, ale potrzebuję szkła. A, potrzebujemy... Co? 4 szkło? Jezus. Jakie burżujstwo. Co się dzieje? To tam ma być. Czekaj, co my potrzebujemy do tej butli wysokopojemnościowej? Gdzie ta butla w ogóle jest? Tu. Szkło tytan. No tytan się da załatwić, ale... No czeka, czeka. O, my mamy dwie baterie. Przecież mamy... Jezu, co ja narobiłem? O, o, o. Kwarc, kwarc tam widzę. Widzę kwarc. Drugi widzę kwarc, tylko nie chcę tam wpływać, bo będą tam potwory. A ja nie lubię potworów, bo potwory są straszne i... Znaczy co? Dobra, rzućmy sobie to szkło i tak potrzebujemy. Nie do tego.
Co roz... Ja szukali mnie, a ja mam razy jeden, to jeszcze jeden potrzebuję. Boże, co się dzieje z tym światem? Jedziemy jeszcze raz szukać. Dobrze, że te rudy się podświetlają, to lepiej. Wiecie, jak ja. Okej, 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 okej. Wylatujemy, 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 wylatujemy. Dobra. Pyk, pyk. No nie mamy co prawda tego Cave Sulfura i nigdzie nie możemy znaleźć, ale mamy coś, co się nazywa tak. Latarka. Latarka. O, właśnie, latarka. O, od razu jasność. Dziękuję bardzo, ale teraz nie potrzebujemy. I możemy sobie zrobić to. To potrzebuję raz dwa. Jezu, jakie. Widzicie, co. Ale piękny zachód słońca. O wow. Gdzie jest nasz ukochany, znaczy to mój ukochany złom? Teraz go niestety nie widzę. Trudno się mówi, kurde no.
Oxygen.
Kurde, jeszcze tlen. Ciu. <laughs> O ja. O ja. Dobrze, kolejne stworzenie. Kolejny. Wow! Wow, super! Tytan! Kwarc! Kurde. O nie. Oksygen, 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 oksygen. Zdążę? Jest, zdążyłem. <laughs> Jakie to jest dobre. F. Co? I mamy wysokopojemnościową butlę. To jest bardzo fajne. Dobra, ten duży kolor koralowy to jest nasz. Tak. Tak. No, a w kolejnym odcinku może pójdziemy do płetwy, a to nie, płetwy to nie. Tylko ja chcę to. O Jezu, szkło raz, dwa. Jeszcze muszę robić szkło. Ej, ej, bo... No co ty gadasz? Boże, nie, nie, nie. To wychodzi z siebie. Jak to jest możliwe? F. Jak to jest, kurde? Sól. Jej niebo. Tytan! Dziękuję bardzo. Ten. Kurde, brak miejsca w ekwipunku. O Jezu, no faktycznie. Czekaj, to tak. Bo tak kurde mamy tlenu nam nie wystarcza, a jesteśmy tak... To mamy walić. Te dwa mini tlepki mamy walić.
Wow. Kwarc! Dziękuję bardzo. I fragment wapienia, co ten tytan. No akurat fajnie, bo akurat tytan to potrzebowałem. Czekaj, a to jest ten bobel, nie?
Warning. Local radiation readings suggest the Aurora's drive core has reached critical state.
O kurde.
Quantum detonation will occur within 2 hours.
A to już? Pyk. Pój mnie, napój mnie, szybko, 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 szybko. Szybko, dawaj! Okej, już nie chcesz mnie napoić, spoko. Rozumiem. Pyk, jeszcze tu gdzieś. Czy nie? Spoko, zaraz zdobędziemy to. Ej, no mi się dzisiaj odcinek bardzo podoba. Dzisiaj jest odcinek udany. Czy pierwszy, nie? Nic nie ma. Dobra. Co? O Jezu, bo ja tego nie zrobiłem, nie? O Jezu, nadmiar nam dał. Dobra. Skraftujemy! Więc panie, panowie, nie bój, musimy ją założyć. Zobaczcie. Wow, mamy ją. Wysokopojemnościowa butla, to jest tanie. Zakładamy i patrzcie. Jezu, na 135 metrów. Wow. Dobra, weźmy sobie jedną apteczkę i włóżmy sobie część rzeczy do schowka. Więc tak, to możemy przerobić na ten, na Czekaj, czekaj, czy coś jeszcze potrzebujemy? To mamy, to mamy. To mamy, to mamy. Wszystko tak naprawdę z narzędzi już mamy. No dobra, na gumę tylko jest przedłużę. A jak to? Ty, to fajnie to. To zaraz będziemy mieli. Dobra, może wrzućmy tą butlę. W ciul z tym. Już mnie nie interesuje. Pyk. Ale dużo kwarcu. Wiecie co? Wiecie co? Ja bym ten kwarc przerobił na szkło. O właśnie. Szkło zawsze nam się przydaje, a potem mamy go za mało. Będziemy mieli. No. Pyk, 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 pyk. Pyk. Dawaj te narzędzia mi. I to jest tak, apteczkę sobie wrzucimy i to sobie wrzucimy. No dobra. Kolejną apteczkę też. Wodę możemy sobie tylko wziąć, bo wody mamy akurat mało. Trzeba jakoś jeść, nie? Pyk. Zbierzmy sobie może. I jeszcze troszkę, tylko jak my mamy tak... Łypacz, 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 chodź tu. Chodź tu, łypacz, złapię cię. Kurde, łypacz! O. Mam cię. No i też pęcherzówka. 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 O, bumerang, bumerang. Pęcherzówka. Tu jest pęcherzówka. Mamy pęcherzówkę, bierzemy sobie trzecią pęcherzówkę. Dobra, weźmy sobie trzecią pęcherzówkę. Lepiej mieć nadmiar wody niż...
Okej. Dobra, i chyba już możemy wracać i na tym aspekcie kończyć odcinek, bo no już długo chyba siedzimy. Dobra, więc zróbmy sobie wodę. I zróbmy sobie dwie usmażone pęcherówki, no. Więc będzie spoczko. No i tak. O. No dobra. No dobra. To co? Ja się... Jezu, nie zdenerwuję przytrzymać. Trzymać łopacze w łapie, więc może go schowam. No i co? Ja się z wami żegnam. Na razie mamy wszystko włączone, ale do czasu, do czasu, moi drodzy. Więc co? Ja się z wami żegnam i cześć.